Regrywalność, Afterlife, Cyberpunk 2077, gra planszowa. Hej, ja jestem Alex, wy macie pytania, a ja mam odpowiedzi. Cieszymy się, że Cyberpunk 2077 jara was tak bardzo jak nas i ciągle zastanawiacie się, jak działają niektóre elementy gry, jak wygląda dana misja, czy gra faktycznie starczy wam na długie godziny. Do tego punktu przykładamy szczególną uwagę, bo wiemy, że to dla was niezwykle ważne. Dokładamy wszelkich starań, by dostarczyć wam grę najwyższej jakości, która zapewni wam niekończącą się zabawę, dlatego zaprojektowaliśmy generator misji Afterlife, o którym wspominaliśmy już co nieco w update'ach. Swoją drogą zerknijcie na stronę naszego projektu na GameFound, znajdują się tam najbardziej aktualne informacje na temat naszych gier. Generator misji Afterlife ma za zadanie zapewnić Wam niekończącą się przygodę w Night City. Można sięgnąć po niego w każdym dowolnym momencie, przed kampanią, w jej w trakcie i po jej ukończeniu. Wtedy zaoferuję Wam oczywiście największy wachlarz opcji podczas kreacji misji. Afterlife składa się z kilku komponentów. Znajdziemy w nim trzy duże, dwustronne karty misji z pustymi miejscami, gdzie będziemy umieszczać cele. Jedna dla pierwszego etapu misji i po dwie na finał, co daje nam aż cztery różne warianty ostatniego etapu. Mamy też 32 karty celów uniwersalnych, 16 dla aktywnego gracza i 16 dla nieaktywnego, a do tego 8 kart wyzwań zwiększających poziom trudności wraz ze stretch goalami. Dochodzi nam 7 pakietów fixerów, każdy ze swoją unikalną misją i kartami nawiązującymi do mechanik z gry podstawowej, które rozwijają generator misji Afterlife jeszcze bardziej. Oczywiście to tylko komponenty prototypowe i nie mam ich aż tak dużo, jak będzie w waszych pudełkach, ale jest ich wystarczająco dużo, by pokazać Wam, jak Afterlife działa. Żeby przygotować sobie misję, musimy wylosować cele. Tutaj losujemy dla aktywnego gracza. Tutaj znajdują się cele głównej misji, a tutaj poboczne misje. Możemy oczywiście zostawić sobie tak tą misję i wtedy mamy dwie główne misje, które wymagają, by na celu, który sobie wylosujemy, na przykład niech będzie tutaj B, ustawiamy sobie tutaj punkt B i na przykład tutaj niech będzie punkt C. Aktywny gracz musi zużyć dwa ramy razy czas, w którym się znajduje aktualnie. Jeżeli zrobi to podczas pierwszego czasu, to tylko zużywa 2, jeżeli podczas drugiego to 4 i tak dalej, i tak dalej. Zależy, jak dużo czasu sobie ustawimy. Nagrody tutaj mamy, czyli drzazgi, je losujemy sobie dowolnie, jakie po prostu nam wypadną. Druga misja główna, natomiast na punkcie C aktywny gracz musi zużyć Jeden punkt interakcji i jeden punkt ramu. Tutaj mamy misje poboczne. Tutaj niech będą pozostałe punkty, które nam zostały, czyli A oraz D. I mianowicie aktywny gracz musi na punkcie A zużyć RAM oraz jeden punkt ataku. Tutaj musi zużyć swój booster na punkcie D. Ale oczywiście możemy sobie tę misję utrudnić, dokładając jeszcze warunki dla gracza nieaktywnego do misji głównych i do misji pobocznych. Wtedy ta misja, poza tym wymaganiem, które już opowiedziałem, musi jeszcze sprawić, że nieaktywny gracz musi znajdować się w polu widzenia przeciwnika. Tutaj nieaktywny gracz musi znajdować się na miejscu, gdzie strażnicy się pojawiają. Tutaj, kiedy nieaktywny gracz jest na miejscu z polem ze znajdźką, a tutaj na miejscu specjalnym. I możemy sobie jeszcze to utrudnić bardziej, dodając sobie wyzwanie, które musimy spełnić, czyli aktywny gracz musi znaleźć się na miejscu, gdzie pojawiają się strażnicy i w jednej turze zabić strażnika dowolnego. I to jest obligatoryjny cel. Jak widzicie, mamy główne misje, mamy misje poboczne, które mogą nam dać specjalne żetony ułatwiające nam finałową rozgrywkę, jeżeli oczywiście wszystko wykonamy, ale generowanie tych misji, tworzenie ich jest bardzo, bardzo proste i intuicyjne, dzięki ikonografii, która nam bardzo łatwo opisuje, jaka karta przed nami się znajduje, jaki warunek trzeba spełnić. Mam nadzieję, że teraz generator misji Afterlife jest dla Was dużo bardziej jasny i przejrzysty. Oczywiście to tylko prototyp, to tylko bardzo, bardzo wczesna i podstawowa wersja tego generatora. W Waszych zestawach z grą będzie dużo, dużo bardziej rozbudowany. Jeżeli macie więcej pytań, zadawajcie je, komentarze są Wasze, a ja zachęcam Was do śledzenia naszych aktualizacji na stronie GameFound. No i jak zwykle dołączcie z nami do przygody.